Dobry. Do kapitana. Mieszkańcy Szczecina przyszli przywitać kapitana i wręczyć mu dary. Okej. Gratuluję, kapitanie. Mieszkańcy Szczecina przyszli tutaj te Kurde, z darami.
Tomek? Ale to poczekajcie.
Z taką kamerą.
Nie, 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 tutaj nie dajemy.
Chodź, chodźcie do
Tu nie dajemy. Na mostku.
No, chodźcie do góry.
Na mostku. Na razie nic nie wręczamy. Ja dam sygnał.
Znak? Z wodowania zdjęcie?
Dzień dobry.
Dzień dobry. Delegacja Szczecina przyjechała powitać statek Szczecin w porcie Szczecin.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Kapitanie, gratulujemy.
Przyjechaliśmy, jesteśmy w wiadomościach.
Dziękujemy.
Dobra robota.
Dziękuję, kapitanie.
Będzie na YouTube.
Mamy sukces.
Super. Oprowadzę was po mostku.
Dobra, to część oficjalna.